Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Analog Foto Pasja. W dzisiejszym odcinku mój ulubiony małoobrazkowy aparat, czyli Konica T cztery oraz od pewnego czasu ulubiony film, czyli Adox C M S dwadzieścia dwa Pro. Zapraszam. Na samym początku wspomniałem, że Konica Autoreflex T cztery jest moim ulubionym aparatem. Dzieje się tak za sprawą tego jasnego wizjera. Ja mam wadę wzroku, jaką jest astygmatyzm. Jeśli nie wiecie, co to jest, wygooglujcie sobie, będziecie wiedzieć, o co mi chodzi. I Konica jest jedynym, jak do tej pory, małoobrazkowym aparatem, który pozwala mi trafić z ostrością sto na sto. Jak do tej pory oprócz Koniki trafił się tylko jeden aparat, który zrobił bardzo podobne wrażenie na mnie i jest nim, już go sięgam, to zobaczycie naocznie, jest nim Contax S model D dwa. Tutaj wizjer jest magiczny. Po prostu to, co widzimy, jest magiczne. Pamiętam, że jak pierwszy raz robiłem tym aparatem zdjęcia, przybiegłem do domu i powiedziałem żonie, że jeżeli te zdjęcia wyjdą w taki sposób, jak ja je widziałem, to będą wow. Ale o tym aparacie też będzie film całkiem niedługo, więc wracamy do Koniki.
Konica Autoreflex T cztery była produkowana w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt osiem do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć, więc tylko przez jeden rok. Autoreflex T cztery w odróżnieniu od swojego poprzednika Autoreflex T C jest pełnoprawną, pozwalającą na pełen manual lustrzanką. T cztery oferuje nam czasy od jednej sekundy do jednej tysięcznej sekundy oraz czas B, możliwość ustawienia czułości I S O od dwudziestu pięciu aż do tysiąca sześciuset. Aparat oferuje również możliwość podglądu głębi ostrości, wciskając dokładnie ten przycisk, blokadę ekspozycji poprzez odciągnięcie naciągu rolki i delikatne wciśnięcie spustu migawki, czy choćby możliwość podłączenia windera, który oferuje dwie klatki na sekundę.
Egzemplarz, który Wam prezentuję, jest zachowany w dość dobrym stanie. Posiadam do niego oryginalne pudełko na body, pudełko na obiektyw. Zresztą jest to mój ulubiony obiektyw hexanon pięćdziesiąt jeden siedem, jest naprawdę genialny. E, oczywiście instrukcja obsługi, winder, karta gwarancyjna, naprawdę szereg dokumentów, jakie można posiadać do danego modelu. E, na co trzeba zwrócić uwagę? Mm, widziałem wiele z tych modeli z odklejoną tą skórą. Po prostu ona po latach, e, klej wysycha, skóra się kurczy i wygląda to naprawdę brzydko. Myślę, że naprawa nie byłaby czymś uciążliwym i można by było ją zrobić we własnym zakresie. Jednak mm, no, ta skóra wygląda naprawdę brzydko i często na zniszczoną tego typu obtarcia, wytarcia jest, jest to dość normalne w tym modelu. Posiadam cztery takie, więc no, większość jest w, w różnych kątkach poobcierana. Po prostu wydaje mi się, że ludzie kupując ten aparat naprawdę go używali, bo no, jest genialny, muszę to przyznać. W związku z tym jasnym wizjerem, niesamowicie rysującym obiektywem, zresztą obiektywami, bo jest mnóstwo obiektywów do tego modelu, no po prostu ludzie robili nimi zdjęcia, więc jeżeli zdobędziecie taki model w miarę w dobrym stanie, to będziecie na sto procent z niego zadowoleni.
Jeśli chodzi o film Adoxa, Adox C M S dwadzieścia dwa Pro, to Adox reklamuje go jako najmniej ziarnisty, najbardziej ostry i film z niesamowitą rozdzielczością. I chcę Wam coś pokazać, bo ja już dokładnie dwa te filmy zrobiłem i to jest negatyw z tego filmu, ale zobaczcie. Zobaczcie, negatyw jest niesamowity. Jest naprawdę niesamowity. I no, te słoneczniki, przerzucałem to już pod powiększalnikiem. Mega to wychodzi. Ostrzyć można bez żadnej lupki, bez niczego. Tu też bawiłem się w malowanie pędzlem, to też Wam kiedyś pokażę. Niestety do tego filmu potrzebujemy dedykowanego wywoływacza, czyli adotech cztery. Nie jest to dość tani wywoływacz, bo on wychodzi około osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu złotych. I zobaczcie, ta mała buteleczka, ja wywołałem dwa filmy i jest już jej połowa, czyli wystarcza tak szczerze na cztery filmy i po sprawie.
E, wadą troszkę tego filmu jest niskie I S O i dokładnie patrząc na tabelę wywoływacza e, możemy zastosować I S O dwanaście, dwadzieścia i dwadzieścia pięć. No dobrze, jest aparat, jest film, koniec ględzenia, idziemy w teren. Witajcie ponownie, kolejny dzień, piękna mgła, las. Uwielbiam taką scenerię, ja w ogóle kocham las, więc mój wybór był prosty. Idę do lasu. E, pytaliście kilka razy, czy z tym filmem, ja mam tutaj ustawione I S O dwadzieścia pięć, da się fotografować z tak zwanej rąsi, czy można tylko i wyłącznie ze statywu. I S O dwadzieścia pięć i czas jedna sto dwudziesta piąta sekundy. I światłomierz pokazuje, w tym momencie światłomierz pokazuje mi, e, przysłonę cztery. Więc nie jest tak źle. Ja działam tutaj zdjęcie, wy zaraz zobaczycie, co to z tego wyjdzie, bo może nie wyjdzie. Zobaczymy. Pierwsze zdjęcie jest, idziemy dalej w teren. Zobaczcie, znalazłem takie fajne drzewo, które niestety już, no, jest nieżywe, ale porośnięte lekko mchem, ma własne kształty. I ja sobie taki projekt robię, który nazwałem Kształty Natury. Tak, zupełnie roboczo. E, więc zaraz, e, postaram się zrobić zdjęcie tej, em, układającej się we własne kształty kory razem z mchem. Zobaczcie, co z tego wyjdzie. Do tego zdjęcia potrzebuję już, e, statywu i wężyka spustowego, bo przy czasie jedna ósma sekundy światłomierz potrze-, pokazuje, e, przysłonę dwa. Więc, e, zrobimy to może nawet na niżej niż jedna ósma, ale to zaraz wam powiem. E, idę. Zobaczcie tutaj tą scenerię, też według mnie jest bardzo fajna. Działamy, robimy zdjęcia. Znowu niestety jest za ciemno, mamy siódmą rano, e, mgłę taką naokoło, e, więc jeden siedem obiektyw niestety to, e, troszkę za mało na I S O dwadzieścia pięć w tej scenerii, ale mamy statyw, mamy wężyk spustowy, także zaraz zobaczę, na jakich ustawieniach, e, damy radę zrobić zdjęcie.
Jedna czwarta sekundy i jak widzicie przysłona między cztery a pięć i sześć dziesiątych, więc ja działam, a wy zaraz zobaczycie efekt.
Wracając do kształtów natury, zobaczcie, co tutaj jest za mną, jak to fajnie się ułożyło. E, więc e, aparat już na statywie i zaczynam działać tutaj. Zobaczcie, co z tego wyszło. Za mną jest teraz przepiękny bór sosnowy. Kadr trochę taki powtarzający się i może trochę taki sztampowy, ale zobaczcie, jak to wyszło. No dobrze, moi drodzy, ja jeszcze zrobię kilka zdjęć z tematu kształty natury. Wy już kilka zdjęć widzieliście, ja jeszcze ich nie widziałem. Mam nadzieję, że wam się podobały. Film Adoxa jest naprawdę genialny według mnie, jest świetny. W połączeniu z Koniką dla mnie bomba. Wy ocencie to sami. Zapraszam was na kolejne odcinki. Już następny będzie już za dwa tygodnie w niedzielę. Także do zobaczenia.